Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj mam dla Was prezentację statywów od Manfrotto z serii Befree. Ostatnio na moim kanale pojawiła się prezentacja statywów Elements, czyli takich bardziej budżetowych i typowo kompaktowych statywów. A seria Befree jest to taka seria między właśnie najbardziej takimi budżetowymi opcjami, a dużo bardziej profesjonalnymi. Gdzieś tutaj są pożyczane elementy z obydwu tych kategorii. Także ta Befree to jest najlepsza seria w sumie dla takich bardziej zaawansowanych amatorów, bym powiedział. I naprawdę ma wiele do zaoferowania, bo zwłaszcza jeden z tych statywów już zapożycza dużo ze statywu 0,55, którego używam na co dzień. Będę Wam pokazywał porównania też z tymi statywami, co mam, czyli 0,55 i z Elements Carbon. Zacznijmy od pierwszego standardowego, najbardziej standardowego statywu, czyli Befree Advanced. I ogólnie cała seria Befree Advanced statywów może być, znaczy macie do wyboru zarówno wykonanie aluminiowe, jak i karbonowe. Możemy tutaj wybrać te zaciskowe pokręty twist locki takie i też klipsy, także tutaj są różne modele. I wszystkie te statywy mają bardzo fajną opcję taką, że nogi im się składają do góry, czyli jest możliwość złożenia ich do bardzo kompaktowych rozmiarów. Ten ma chyba 40, kolejny będzie miał 41 i też 40 chyba i 43 maksymalnie będzie miał największy statyw, także ogólnie wszystkie są bardzo kompaktowe. Że jak sobie rozłożymy, bardzo fajne klikanie, to mamy też nowy system właśnie rozkładania nóg, taki tutaj w dół ściągamy, taki jinx i on sobie klika. W serii Elements tam była taka przekładnia, którą Wam pokazywałem. Ona niestety tak dobrze nie działa jak tego typu klipsy, dlatego że tutaj jak zwolnimy i podniesiemy nogę i ją później opuszczamy, to słyszycie to klikanie i wtedy noga nam nie wróci już do góry i gdzieś między kliknięciami tutaj się zablokuje, a jak ściśniemy dalej, znowu kliknie i jest blokada. W elemencie jest taka przekładnia, gdzie po prostu musimy zawsze ustawić tam, gdzie ma się otwierać, a nie ma tej automatycznej blokady, takiej trochę powiedzmy mniej wygodne to jest, ale to też na pewno jest kwestia po prostu kosztów. Wszystkie te nowsze statywy z tej serii wyżej mają już płytkę podobną do tej z serii Elements, ale mają tę płytkę wykonaną z aluminium. Tak jak ostatnio mówiłem, że ta płytka mogłaby być metalowa albo aluminiowa, bo ma ostre krawędzie, jak jest plastikowa. Ta jest z aluminium, z takiego fajnego satynowego aluminium i ma dodatkowo jeszcze takie dwa paski gumowane, które zabezpieczają jeszcze bardziej docisk, także to jest bardzo fajne. I sama ta płytka, nie pamiętam numeru, ale się zaraz wyświetli, ona jest zgodna z zarówno RC2, jak i z Arca Swiss.
Natomiast, i tutaj bardzo fajny jest ten właśnie, nie wiem czy zauważyliście, ale tutaj ogólnie jest taki mechanizm, że trzeba w dół pociągnąć, później trzeba odblokować, tu się blokuje tym klipsem, to wyskakuje, ale jak już dociskacie aparat, to się wszystko blokuje automatycznie. Także to jest, ten system RC2 w ogóle jest super. Ale niestety ta głowica nie jest, znaczy sama płytka jest zgodna z systemem Arca Swiss, ale sama głowica, jeżeli weźmiemy na przykład aparat w klatce, tak jak ja mam taką klatkę SmallRiga z gripem do Z6, to ona niestety nie wchodzi bez tej płytki tutaj. Musiałbym dokręcać płytkę do w sumie klatki, także to trochę nie ma sensu, ale jest to jakieś obejście. Jedna z innych głowic, które Wam zaprezentuję, to ma. Ogólnie jeżeli rozłożymy ten statyw, on ma maksymalną wysokość 150 cm, co jest fajne dla statywu podróżnego, jeżeli na przykład robimy sobie, nie wiem, krajobrazy czy jakieś takie mniejsze rzeczy, wiadomo, że jeżeli go rozłożę, to ten aparat jest niżej niż moja linia oka, także jeżeli bym fotografował, to muszę się schylić. No to musimy mieć na uwadze, no bo niektórzy bardzo lubią wysokie statywy, żeby stać prosto albo nawet jeszcze wyższe. Ten nie jest taki, ale to jest wersja bardzo kompaktowa, także coś za coś. 150 cm maksymalnie wysokości, udźwig tej głowicy 4,94 bodajże do 8 kg, także całkiem spoko. I to, co mi się bardzo podoba w tej głowicy, to jest połączenie oporu głowicy kulkowej razem z pokrętłem od jej zwolnienia, czyli tutaj w środku mamy taki dodatkowy jinx do kręcenia, który reguluje nam opór tej głowicy kulkowej po zwolnieniu. Jak mega mocno przykręcimy, to się nie ruszy, także trzeba sobie odkręcić razem z tym, żeby tutaj był ten opór. Także jeżeli macie mega mocno skręcone, to sam aparat aż tak mocno Wam nie zjedzie. Także to jest bardzo fajne. Nienawidzę głowic, gdzie są dwa pokrętła osobne. Dla mnie to jest po prostu zbędne. Albo zaciskam, albo nie zaciskam. Po co mi już wtedy opór z dwiema tymi? Tutaj jest to fajnie połączone, także akceptuję to. <laughs> Rzeczywiście, nie wiecie nawet, jak bardzo mnie to denerwuje, bo mylę te gałki i teraz nie wiem, czy ja odkręcam tą od obracania. Tutaj jest wszystko wiadome, która jest od czego, czy od oporu, czy jak teraz zwolnię opór, czy jak tamtą, to kulka mi zleci, czy nie, czy aparat... To było przy tym chińskim statywie z AliExpress. To, co ma fajnego pożyczonego z wyższych serii, tak jak powiedziałem, że ta seria Advanced ma dużo rzeczy, których ja używam na przykład w moim statywie 0,55, takim porządnym, ciężkim statywie. To jest gwint 3/8 cala, także taki bardziej filmowy, ale trzpień, ten dwustronny możemy sobie spokojnie tu wkręcić, do tego podpiąć jakieś akcesoria, także monitor podglądowy na przykład, bardzo spoko opcja.
W tej serii obciążenie, haczyk na obciążenie montujemy na bazę statywu, nie na głowicę centralną, co bardzo ułatwia regulację wysokości aparatu w przypadku, jeżeli mamy obciążenie. Także karabinczyk tutaj wieszamy z boku i to też jest coś, co mam znajome z serii 0,55. To, czego nie bardzo lubię, w sensie manipulacja kolumną centralną, ustawienie kolumny centralnej, zwolnienie zacisku odbywa się taką tuleją, po prostu taką zakrętką. Ja za tym nie przepadam, osobiście wolę mieć taką zwykłą śrubkę. Dla mnie jest to dużo bardziej wygodne, ale nie wiem, może komuś to bardziej pasuje w takim ustawieniu. I jak wyciągniemy gumową zatyczkę, <laughs> to w tych głowicach możemy sobie, w tych wersjach możemy sobie odwrócić głowicę do góry nogami. Także to jest ten podstawowy statyw. On chyba zaczyna się od 799 zł razem z głowicą kulkową, tą mniejszą 494 bodajże. Ta, co ma udźwig do 8 kg i do takiego wyjazdowego fotografowania, żeby zaoszczędzić miejsce, ale mieć większą stabilność, super opcja, dlatego że w porównaniu z serią Elements, no ja mam tą wersję karbonową, ten statyw jest trochę mniej stabilny od tego, w sensie czuć to troszkę, chociaż jest chyba trochę wyższy, ale nie pamiętam, jak on cenowo wypada w porównaniu z tym, czy to jest już inna półka. Za ten klips, to ten klips właśnie regulacji tych nóg, to niekoniecznie mi się podoba, ale ta głowica kulkowa mi się też troszkę bardziej podoba, dlatego że jest zgodna właśnie na przykład z moją klatką od ZFC, bo tutaj nie jest ten taki quick release od RC2, który jest w sumie genialny, jeżeli używacie zawsze tych płytek i macie wszystkie właśnie tutaj głowice Manfrotto. Ale jeżeli na przykład zmieniacie często między Arca Swiss, między jakąś klatką, między czymś tam, to wygodniejsza jest taka klasyczna po prostu dociskowa głowica i mi ona bardziej tutaj pasuje, bo ja tego statywu używam częściej właśnie do takiego filmowania czy fotografowania teł, gdzie po prostu często zmieniam aparat, albo ma klatkę, albo ma płytkę, także jest bardziej uniwersalny, taka minimalistyczna głowica. Natomiast ta jest dużo lepsza, jeżeli często ściągamy aparat ze statywu i bardzo często na przykład właśnie musimy go wkliknąć. To jest takie mega zabezpieczenie, jak po prostu wklikujemy, to tam już jest. Dobra. Dużo było o tym pierwszym, dlatego że on ma bardzo dużo funkcji takich samych co kolejne. I kolejnym modelem jest Befree, ale GT, czyli seria bardziej zaawansowana. On wygląda, tutaj dużo elementów ma takich jak poprzedni statyw, ten Advanced, łącznie właśnie z klikaczami.
Jak również z systemem tutaj tych twistów, tych zakrętek. Ten jest chyba w wersji karbonowej, nie, bo by miał napisane. To jest też wersja aluminiowa. Ten jest już wyższy, on nie ma 150, a teraz będę obijał wszystkie nogi, <laughs> a 162 cm maksymalnie, także ten statyw już przy moim wzroście 183 cm już daje mi tutaj położenie aparatu nawet powyżej linii mojego oka razem z aparatem u góry. Także to jest bardzo fajna opcja, jeżeli jesteście wyżsi i potrzebujecie tej takiej perspektywy stojącej. Ten statyw chyba jest za 1200 zł, natomiast ostatnio go widziałem w przecenie za 1000, także można go fajnie tutaj wyhaczyć trochę taniej. Głowica jest trochę większa, jest masywniejsza, bo ma udźwig do 10 kg, nie do 8. Natomiast zasada działania jest ta sama, mamy to pokrętło tutaj zacisku głowicy kulkowej, płytka jest ta sama, tutaj ten system zwalniania jest taki sam, tylko po prostu jest masywniejsza, jest taka trochę bardziej stabilna. To samo, czyli tutaj mamy otwór na trzpień, tak jak w poprzednim, czego nie powiedziałem, tutaj jedna z nóg jest gumowana, co daje świetny uchwyt, jeżeli musicie szybko po prostu przestawić statyw z aparatem, to jest genialny uchwyt, uwielbiam go, mam go w 0,55. I też jest haczyk do trzpienia, tak, znaczy do tego, do karabinczyka, do obciążenia tej właśnie sekcji, tej bazy, także bardzo fajne. To, czego nie można zrobić, to odwrócić kolumny w dół. Dlaczego? Bo ta kolumna ma to, co ja właśnie wziąłem w 0,55, jak go kupowałem. Czyli ma kolumnę poziomą. Możemy ją położyć o 90 stopni. Tutaj jest taka specjalna głowica, którą po prostu luzujemy, zaciskamy, jednocześnie wszystko robimy jednym, tutaj właśnie jedną śrubą. Musimy od dołu wcisnąć taki klips, żeby zwolnić, on wtedy wyskakuje, możemy położyć. To jest super, ja to uwielbiam i w połączeniu z możliwością rozłożenia nóg do praktycznie poziomu, a nawet <laughs> wiecie, możemy do góry je schować. Nie wiem, ile centymetrów od ziemi możemy fotografować, także on jest reklamowany jako zaawansowany, kompaktowy statyw dla profesjonalistów makro. Tak mówią materiały reklamowe i jestem w stanie uwierzyć, że takie przeznaczenie właśnie ma. Natomiast ja używam właśnie czegoś podobnego. Teraz muszę... To jest mój pierwszy statyw profesjonalny, czyli 0,55 i on ma większość tych funkcji właśnie co ten, tylko jest większy, masywniejszy, nie ma nóg odchylanych do góry, także nie mogę go łatwo spakować, w sensie nie ma takich małych rozmiarów jak ta seria Advance i nawet Elements, w sensie Befree Advance i Elements. Ma oczywiście regulację z takim dużym klipsem, Do poziomu praktycznie, co jest bardzo fajne. Też mega klika, no to jest, tego nie zarżniecie, tego statywu, to jest taki, chociaż raz mi noga odpadła, ale to jest taki system prosty naprawy, w sensie dwie śrubki i już miałem. To jest mega mocny statyw i stabilny, w cholerę stabilny i ma właśnie ten sam system kolumny. Ten jest oczywiście wyższy już prawie ode mnie, jest pewnie 180 cm maksymalna wysokość, ale to jest inna seria, to jest seria wyżej niż Befree, ale pokazuję ją po prostu dla porównania. To jest coś, co ja mam od początku prawie takiej swojej poważniejszej przygody z fotografią, bo używałem go kiedyś u znajomego i stwierdziłem, że go kupię. Ja go kupowałem kiedyś za 700 chyba 50 zł, bez głowicy. Już wspomniałem na innym filmie, głowicę mam najtańszą, najgorszą niestety, ale i nawet nie współgra tamta moja głowica z Arca Swiss, więc nawet klatka tutaj nic nie pomaga. Beznadziejna głowica. <laughs> To akurat jest ogromny minus. Przyoszczędziłem na głowicy, co jest straszne, ale statyw, baza sama jest genialna. W każdym razie ten ma najwięcej zapożyczeń właśnie z tego mojego, które uwielbiam. Jakbym miał dzisiaj szukać, to prawdopodobnie na takie coś bym patrzył, dlatego że w tej cenie mam zarówno fajną, solidną głowicę, jak i właśnie ten system poziomego mocowania poprzeczki. Także to jest bardzo fajne dla mnie i taka opcja najbardziej zaawansowana z tych wszystkich. Oczywiście też dostępna w karbonie, ale nie wiem, tam chyba różnica wagi jest około maksymalnie do 300 gram w zależności od rozmiaru statywu, ale niektórym to oczywiście może robić. Ostatnim statywem, jaki chcę Wam dzisiaj pokazać, trzeci, jest statyw, teraz jaka to była nazwa? Live, nie, to jest Manfrotto Befree chyba Advanced. O, jest nawet Freeway Live Lever. Freeway Live Lever. 3W czasem zamiast Freeway jest napisane. Również podobny system tutaj zwalniania nóg, taki boczny, bardzo fajny. Wydaje mi się, że lepszy niż ten w moim 0,55, wygodniejszy. Tutaj są zaciski, są to podobno najmniejsze, najmocniejsze zaciski Manfrotto, jakie robi. W sensie ten model zacisków to jest najbardziej kompaktowy model najmocniejszych zacisków, jakie są dostępne. Także też coś to mówi. Tutaj mamy regulację kolumny centralnej też z poziomu tej takiej zakrętki bardziej niż śruby. Dla mnie takie właśnie wolałbym tę głowicę tutaj, ale o głowicy właśnie zaraz Wam powiem. To samo, czyli mamy tutaj pętelkę na karabinczyk, 3/8 cala, nogi składane do góry, tak jak już widzieliście, maksymalna wysokość 150 cm, także tak jak ten pierwszy. Możliwość przełożenia kolumny centralnej w dół, bo to jest ta właśnie standardowa z tą wyciąganą gumką. Ale to, co tutaj jest W tym statywie najważniejsze to głowica, dlatego że jest to taka bardzo kompaktowa, tu sobie przesunę, hybrydowa głowica fotograficzno-filmowa. Dlaczego hybrydowa? Bo dzięki tutaj ustawieniu jednej z... Czekajcie, bo tutaj jest taka pierwsza z wajch, jest na klipsik. Musimy ją sobie, powiedzmy, w poziomej tutaj orientacji dać, a druga wajcha jest kontrolowana na dokręcenie. Także odkręcamy i możemy ją wtedy, gdzie tu się dokręca, gdzie się przykręca. Chyba przekręciłem, a, bo to jest w drugą stronę, dobra. Czyli tak jest, o. I teraz jedną przykręcamy, dokręcamy. Wszędzie są poziomice, także możemy sobie bardzo fajnie wypoziomować. I tutaj ta głowica, znaczy to pokrętełko jest na taki klipsik. I tym, jak odkręcimy, to zwalniamy płynność, tak? Czyli docisk tutaj. A tym, jak odkręcimy, dokręcimy, to mamy też właśnie tutaj zwalniamy docisk, ale to też powoduje schowanie tej gały. Rączki są mega takie wygodne, bo są z płaskim profilem i bardzo łatwo się je odkręca, są gumowane, bardzo dobrze je się trzyma, także tutaj nie ma problemu, żeby coś przykręcić, dokręcić, super to wygląda. A ta głowica właśnie powoduje, że możemy aparat w pionie i w poziomie podczas fotografowania tutaj ustawić. Ta główna, duża, mamy ją do tiltu i do panowania. Bardzo fajna też płynna głowica tutaj w poziomie, także panning mamy z poziomu tej rączki też. I ten zacisk od panningu jest bardzo taki, jest większy od tych poprzednich, także to też jest takie wygodniejsze, jeżeli mamy na przykład rękawiczki czy coś takiego, także tutaj jest super sprawa. Jest to bardzo kompaktowa głowica, bo tak jak zobaczyliście, to się chowa do już takich rozmiarów, że widzicie, nie? I to jest głowica, która może służyć do filmowania, która wcale źle sobie z tym nie radzi, bo w sensie nie radzi sobie źle, nie że sobie nie radzi. <laughs> Bardzo dobrze tutaj można wszystko wypoziomować, wszystkie poziomiczki fajnie działają, także bardzo prosto możemy sobie ustawić aparat, a nie jest to wielki statyw filmowy, ten taki, wiecie, na nogi takie rozsuwane z trzema rurkami, które mega ciężko się rozkłada, jest mega ciężki, ale wiadomo też udźwig mniejszy, bo tutaj chyba bodajże też do 8 kg czy coś takiego będzie w specyfikacji, także tego się upewnijcie, ale to, co mi się bardzo podoba, Co jest z jednej strony małym minusem, bo nie ma tego szybkiego systemu takiego zabezpieczenia jak RC2, ale płytka jest ta sama, ale tutaj już właśnie działa Arca Swiss bardziej i w tej głowicy bez problemu sobie moje aparaty z klatką mogę mocować, także to jest mega fajne. Tego statywu ceny nie pamiętam do końca, ale raczej się tak klasuje mniej więcej między tymi dwoma chyba, tak mi się wydaje. W każdym razie ta głowica, jeżeli sama głowica Was interesuje, coś mobilnego do zarówno fotografii, jak i filmowania, to to jest bardzo ciekawa opcja, także ta Freeway Lever Live bodajże, 3W Live też można ją tak znaleźć, także to też jest ciekawa opcja. Ten, tak jak on też trochę zyskuje na wysokości przez to, że ta cała głowica jest właśnie troszeczkę większa. Wydaje mi się, że on jest, jakbym tutaj aparat zamocował, to byłby idealnie prawie na wysokości mojego wzroku, także to też mu trochę dodaje, bo to zależy oczywiście, jaką głowicę gdzie przykręcimy. Są zestawy, gdzie możemy kupić sam, znaczy całość, zestawy z całość, czyli z głowicą, ale są też takie, gdzie możemy bez głowicy sobie kupić i mamy, jeżeli mamy swoją jakąś ulubioną, to możemy ją podmienić. Także to jest wszystko w standardzie. Wszystko też ten ma gumowaną tutaj jedną nóżkę, także można bardzo szybko, fajnie złapać, tak wygodnie. Ogólnie są stabilniejsze od tej serii Elements, którą ja sobie zostawiłem, tego Carbona, bo on jest mega lekki, mega kompaktowy, bo on ma w sumie też trzy sekcje, ale jest taki właśnie fajny, leciutki i kompaktowy i dla mnie super, jeżeli chodzi o jakiś wyjazd. Natomiast tutaj te Befree są troszeczkę bardziej stabilne, jak one tak stoją fajnie na podłożu, tak czuć troszeczkę większą stabilność w nich, plus mają lepszy właśnie ten system zwalniania tej nogi, żeby ją tutaj jakoś regulować, góra, dół. Także to też jest dużo wygodniejsze. Jest więcej opcji, jeżeli chodzi o właśnie tutaj też głowicę, bo te elementy są tylko z tą standardową, z tą plastikową płytką. Oczywiście głowicę możemy sobie wymienić, ale czemu nie kupić od razu wszystkiego w zestawie? Dobra, to by było na tyle, bo dużo gadałem, to są po prostu statywy, ale jest ich dużo i mam nadzieję, że jeszcze zrobię Wam trzeci film o Manfrotto bardziej zaawansowanych statywach. Między innymi o nowej wersji 0.55, no chodź tutaj bydlaku, tym wielkoludzie, którego używam, bo na pewno jest nowa wersja, jak szukałem, to nawet tej zwykłej starej chyba nie ma, także na pewno są nowsze, lepsze wersje i mam nadzieję, że właśnie zrobię też materiał o tych większych, żebyście mieli cały taki przekrój, taką prezentację tych statywów. To nie jest jakiś super wielki test, tego najczęściej używałem do właśnie mojego nagrywania ostatnio, bo bardzo fajnie się go poziomuje, natomiast I też łapie właśnie klatkę, także najwygodniej mi się tutaj zmieniało aparaty. I najczęściej też używam tego mojego małego karbonowego ostatnio zamiast tego nawet 0,55, żeby szybko zrobić zdjęcia teł, takie swoje produktówki, bo to po prostu odpalam, biorę aparat, jeden jest z płytką na stałe przymocowaną, a drugi ma klatkę, także mogę sobie szybko zmieniać i jest bardzo wygodnie, bo do lustrzanki nie mam klatki, tylko mam płytkę, także to by było na tyle na dzisiejszą prezentację. To jest mega fajna opcja tego poziomego mocowania głowicy. W tym się zakochałem, jak kupowałem 0,55, także cieszę się, że to też jest w niższych modelach. Fajne są właśnie te dziurki na obciążenie w bazie, a nie w kolumnie centralnej i to miejsce na trzpień. To są takie fajniejsze już udogodnienia w bardziej zaawansowanych statywach. Tego mi trochę brakuje właśnie w tym elemencie, na przykład do zamontowania telefonu, jak się nagrywam, ale mogę zawsze jakiś inny klip wziąć. Także to by było na tyle dzisiaj. Dzięki bardzo za poświęcony czas. Wszystkie linki są w opisie. Sprawdźcie sobie, jeżeli Was coś interesuje. A my widzimy, usłyszymy się następnym razem. Hej!